Siemandero. Ja dziś jestem na wykopkach na polu. Kopię. Sorry za wiatr, bo piździ. Jestem z moim młodszym bratem. Uczy się Simplexa. Kopię. My. Widzimy się przy dołkach. Rowerowy. O. Brat wykopał. O. Szpękła mi ta. <laughs> No, taki dzwoneczek się trafił, żelazny. Jest kłódeczka z kluczem. Brat mój wykopał to. Teraz skrzyni szukamy. Bo jak jest kłódka, to i skrzynia musi być ze złotem. Taka ozdóbka jakaś chyba. Aluminiowa. To wygląda mi na kolczyk. Ta, to jest kolczyk. Chyba. Aluminiowy kolczyk. Tu o. Takich. Zapraszam Was do drugiej części filmu z nieużytków. Dzisiaj znów nie jestem sam, jestem z bratem, nie wiem, czy go tam widać. Tam kopię. Uczy się Simplexa. Jest pierwszy fant, którego mogę pokazać. Tak to same śmieci. On wpadł pięćdziesiąt groszy. osiemdziesiąte trzecie. Pozdrawiamy osiemdziesiąte trzecie. W tym dołku mam jeszcze sygnały. Gdzie te sygnały? O! Jest coś kolejnego. Dwójeczka. Widzicie? Jest dwójeczka. Chyba komuś się popsypało. O! Dwójeczka. Tu gdzieś była ta pięćdziesiątka. Zaraz wam coś pokażę. Wypadła. O, dwa pięćdziesiąt z jednego dołka. Ale jeszcze gdzieś miałem sygnał.
No, jest kolejny moniak. Dyszka. Dyszka jest, dyszka. Prus. tysiąc dziewięćset dwunasty. Pozdrawiamy. I jeszcze tutaj osiemdziesiąty szósty pozdrawiamy. Też mi się wzbudza. Już jest czysto chyba. Już łopata. Komuś się posypało kielni. O, komuś się posypało z kielni. Trzy pieniążki. dziesięć, dwanaście, pięćdziesiąt. Fajnie. O, grzebyczek się trafił. Brat wykopał z wyposażenia wojskowego. Grzebień.
A fajne, bo takie.
Polmosik z herbem. I pozdrawiam wszystkich z Torunia. Pozdrawiam Toruń. Brat trafił groszka Wehrmachtu. Zobaczcie sami. Fajny strzał. Pierwszy jego guzik i taki strzał. Fajny. Trzymaj. Kawałek dzwonka. Szkoda, że nie cały. Nigdy jeszcze nie trafiłem całego takiego dzwonka. Zawsze kawałki. Tu najadą mi pęka. Szkoda. Trafiłem dwadzieścia groszy P R L u. siedem siedem, pozdrawiam. Padła kolejna ampułka. Brat trafił jedną, ja teraz drugą.
Pozdrawiam Łódź. Teraz wpadło podkrętełko zegarka. Maciupkie. Fajnie. Ja już w domu. Zaraz wam pokażę yy, złom. Ile, co, jak. Waga włączona. Aluminium wrzucone na wagę pięćset czterdzieści gram aluminium po pięć pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt siedem. Zapisujemy. To na razie zrzucimy z wagi. Nie ma czasu na głupoty. Mosiądz. Taka fajna rurka, śrubka, kawałek mosiężnego dzwonka. sto dziewięćdziesiąt pięć gram, dwadzieścia cztery, cztery sześćdziesiąt osiem. Zapisujemy. Na bok miedziuszka, trochę drucików, zero przecinek pięćdziesiąt pięć grama po trzydzieści trzy złote, złoty osiemdziesiąt dwa, dziewięć czterdzieści siedem już mamy. Na bok puszeczka, bo w lasach przecież jest ich pełno. Norma, grzybiarze i te inne. Tu wpadła puszka od jakiegoś piwa. Taka ciekawostka niemiecka, jakaś puszka jeszcze z tych starych, z tym takim kapselkiem. Jakiś pewnie niemiecki P R L. <laughs> dwieście dziesięć gram. Puszeczki po cztery dwadzieścia, osiemdziesiąt osiem groszy. dziesięć trzydzieści siedem mamy za puszeczki.
Ciach, ciach. No i złomik. Złomik. sześć kilo sześćset pięćdziesiąt gram. Po zecie sześć sześćdziesiąt pięć. Ciach siedemnaście złotych. Z tym, że wiaderko waży kilogram, to odliczamy złotówkę. szesnaście złotych dzisiaj byśmy zarobili. Ja jestem zadowolony. Pouczyłem trochę brata, pochodził sobie. On zadowolony, ja zadowolony. Tam jeszcze wpadł, wpadł mu guzik Wehrmachtu, to już w ogóle się cieszył. Yy, co jeszcze? No ja trafiłem jakieś tam perelki. Tyle. Komu się podobało, zostawcie łapkę. Zapraszam do subskrypcji. I do następnego. Elo.